Sobota, pierwszego listopada. Dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie wszystkich sympatyków gier liczbowych Totalizatora Sportowego. Zapraszam Państwa dziś na dwa losowania. Dużego i Ekspres Lotka. A skoro mowa o dużym lotku, dwie informacje. Pierwsza, przypominam, że od trzeciego listopada, zgodnie z zatwierdzoną przez ministra finansów zmianą stawki w tej grze, wyniesie ona trzydzieści groszy za zakład prosty. Druga informacja. W poprzednim losowaniu dużego lotka nie było trafnej szóstki, a więc dziś nastąpiła kumulacja wygranych. Przewidywana pula wygranych pierwszego stopnia wynosi około dziewięćset tysięcy złotych. Zobaczymy, czy dzisiaj również ktoś z Państwa będzie miał szczęście i trafi szóstkę, czy też nie. Może nastąpi znów kumulacja. Ale o tym już za chwilę się przekonamy. Zapraszam na losowanie dużego lotka. Przypominam, że zgodnie z regulaminem wszystko odbywa się zawsze pod nadzorem Komisji Kontroli Gier i Zakładów. Oto losowanie. Komora mieszania maszyny losującej jest pusta, następuje uruchomienie maszyny i rozpoczynamy losowanie sześciu liczb. Oto sześć wylosowanych liczb w dużym lotku. trzydzieści jeden, czternaście, trzynaście, czterdzieści pięć, trzy, trzydzieści dwa. Powtarzam. trzydzieści jeden, czternaście, trzynaście, czterdzieści pięć, trzy, trzydzieści dwa. To było losowanie dużego lotka. Za chwilę rozpoczniemy losowanie Ekspres Lotka. Przypominam, że dziś w tej grze liczy się pierwsza wylosowana liczba w konkursie Szczęśliwa Liczba organizowanym przez Totalizator Sportowy i miesięcznik Toto Sport. Pierwsza liczba to szczęśliwa liczba w tym konkursie. Oto losowanie. Komora mieszania maszyny losującej jest pusta. Następuje uruchomienie maszyny i rozpoczynamy losowanie. Oto pięć wylosowanych liczb w Ekspres Lotku. trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dziesięć, dwadzieścia osiem, siedemnaście. Powtarzam jeszcze raz. trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dziesięć, dwadzieścia osiem, siedemnaście. To były losowania dużego i Ekspres Lotka. Przypominam Państwu, że jutro, drugiego listopada, kolektury są nieczynne. Wieczorem też nie ma losowania multilotka. Spotykamy się dopiero w kolekturach w poniedziałek, trzeciego listopada, a wieczorem na losowaniu multilotka. Życzę